Cześć, witajcie, ja jestem Chudy i miałem całkiem niezłe typy na ćwierćfinały. E, po kolei Hiszpania, Niemcy, mecz, który był za wcześnie, to wiadomo. Mógłby być spokojnie w półfinale, nawet w finale. Mm, obie drużyny były raczej jednymi z najlepiej grających na tym Euro, przynajmniej jeśli chodzi o te topowe drużyny. Hiszpania wygrała dwa jeden, ja stawiałem dwa dwa i liczyłem, że tutaj mogą być nawet jakieś karne. Jednak ich nie było, trafiłem jedynie to, że Hiszpania strzeli dwie bramki i jako pierwsi to będą gola. Także no w sumie bardziej mi tu chodziło o typy, kto wygra, remis, przegrana i tak dalej, no to nie trafiłem. Jeśli na to patrzymy. E, oczywiście <laughs> Portugalia, Francja zero zero, zgodnie z tym, e, co mówiłem, i jeśli drużyny Francja z Anglią spotkałyby się w finale, to też bym postawił na zero do zera i karne. I zastanowi-, zastanowiłbym się poważnie nad tym, czy chcę ten finał oglądać. Ale do finału jeszcze trochę czasu mamy. Mm. No cóż, trochę bardziej byłem tutaj za Portugalią, no bo ta Francja nadal nic nie gra. Mają trzy bramki strzelone na tym turnieju i żadnej z gry. Jeden karny, dwa samobuje. No, no nie zachwyca ta Francja, ciężko się to ogląda. Bardzo męczą te mecze i mam nadzieję, że nie wymęczą tego finału, ale do tego jeszcze zaraz dojdziemy. Anglia, Szwajcaria, no tutaj dużo punktów udało się zebrać, nawet jak przez chwilę było prowadzenie Szwajcarii jeden do zera, to tych punktów było tutaj czterdzieści osiem. Nie udało mi się trafić zwycięstwa Szwajcarii. Anglia jednak dalej przechodzi. No to oglądanie Anglii też jest mę-, męczące, chociaż oni akurat w przeciwieństwie do Francji coś tam strzelają i, i momentami nawet rozbudzają jakieś emocje. Nie ma tragedii, no ale jednak, jednak myślę, że ta Szwajcaria w półfinale byłaby lepsza do oglądania. No ale jest jak jest. Trafiłem strzelca nawet, tutaj sporo udało się potrafić i to jest pierwszy mecz. Nie, to nie jest. To jest pierwszy mecz ten, tu zapomniałem o tym. To jest pierwszy mecz, w którym trafiłem underdog bonus i za to było pięć punktów. Ostatnio właśnie się zastanawiałem, ile za to punktów jest. I teraz znowu się zastanawiam, bo to jest typ underdoga dostajemy, jeśli nasz typowany wynik jest w mniej niż dziesięciu procentach wszystkich typów. No i tak, na przykład yy, załóżmy, że to było osiem procent typów i dostałem pięć punktów, a czy jakby to było na przykład cztery procent, to czy dostałbym więcej, czy nie? Musiałbym więcej tych underdogów trafiać, żeby się dowiedzieć, mm, Czy są jakieś różnice. No ale zobaczymy, może się jeszcze uda jakiegoś underdoga trafić w półfinale. No i ostatni mecz, Holandia-Turcja. Udało się trafić zwycięstwo Holandii, nawet różnicę bramek. Punkcików tylko osiem, ale też trafiłem, że Turcja pierwsza strzeli. Też niezłe całkiem typy. Jakbym dał tutaj booster, to też chyba razy trzy dawałoby nam to dwadzieścia cztery punkty. Mm, ogólnie booster najlepiej by mi się opłacał w tym meczu, bo byśmy wtedy dostali punktów czterdzieści pięć. No ale już mniejsza o te punkty. Właśnie, co do punktów jeszcze, no to udało mi się awansować o prawie dwieście tysięcy miejsc, dlatego mówię, że miałem całkiem niezłe te typy na ćwierćfinały. No ale i tak yy, nagrody są za pierwsze trzy miejsca, yy, to tak średnio. No uważam, że jak bierze w tym udział ponad dwa miliony osób, to chociaż pierwsze sto miejsc, ty, po pierwsze tysiąc miejsc powinno być jakoś nagradzane jakimś nawet drobnym upominkiem. A tam mamy chyba za pierwsze miejsce telewizor, za drugie konsolę, za trzecie koszulkę i piłkę. No, także chociażby tą jakąś koszulkę czy piłkę mogliby dawać za pierwsze sto miejsc, a później, nie wiem, jakiś breloczek czy cokolwiek innego, nie? Byłoby troszkę ciekawiej. No ale i tak wchodząc na tą stronę, wstawiając te pierwsze typy na yy, fazę grupową, nawet nie liczyłem na nagrody, nic innego. No dobra, e, szybkie omówienie, chyba w końcu mi się udało w miarę sprawnie to omówić. Możemy sobie przejść do meczów półfinałowych, które są tylko dwa, więc też powinno szybko nam pójść. Hiszpania, Francja. Eee, czy, <laughs> czy ta Francja w końcu strzeli? No nie wiem, naprawdę bym już chciał, żeby tu Hiszpania tą Francję zdominowała. Dlatego ja tu dam raczej nietypowy typ cztery jeden dla Hiszpanii. To jeden dla Francji. E, obstawiam, że może być samobój Hiszpanii. Tak, tak może być. Ale o, tutaj razy cztery booster. Ten booster rośnie nam co rundę. Czym mniej meczy, tym, tym booster poważniejszy. No i Holandia, Anglia. Postawiłbym remis tutaj. W sensie, że może to się zakończyć rzutami karnymi. Chociaż, no właśnie, ta Holandia niby lepiej gra trochę. No ale Anglia też gdzieś tam tą bramkę potrafi strzelić, już to pokazali w jednej ósmej, na przykład tą bramką w dziewięćdziesiątej piątej minucie. Co ja bym tu dał? dwa dwa albo jeden jeden mnie zastanawia. jeden jeden daje dużo osób bardzo. No ale ja bym chyba jednak mimo wszystko w to poszedł. Już nie liczmy na tego underdoga, bo jak mówiłem, te punkty się liczą mniej. Ogólnie mi chodzi o wynik. Po prostu wygrana Hiszpanii i w tym meczu remis i zakończenie rzutami karnymi. Zresztą w Mm, pół, w ćwierćfinałach trzy z czterech meczy miały dogrywkę, a dwa rzuty karne, więc no połowa spotkań zakończyła się karnymi. No i dobra. Jeszcze dorzućmy szybko, kto strzeli. Tutaj oczywiście Hiszpania. I dajmy sobie yy, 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 tego Moratę ch- chyba. Właśnie Pedri też już wyleciał po faulach Kroosa. No Kroos tam w ogóle. Ostatni mecz, ale no nie powinien go chyba dograć do końca. Też, no, spom- no to sędziowanie w tym meczu, no, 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 no chyba każdy widział. Dobra, dajmy Moratę szybko. I, i, i tutaj, kto pierwszy strzeli? Holandia. I mm-hmm, Weghorsta może bym dał. To może być taki mecz, gdzie bramkarz padnie po zmianach, a Weghorst przeważnie z ławki wchodzi. I tak obstawiam, że to on może być tym strzelcem. No to już też mniejsza o to. I booster. Właśnie, na co booster? Na to czy na to? Yy, tu mi boost... Tu rzeczywiście na remis może być i booster mi da no, boost do wyniku. I prawdopodobnie Holandia też pierwsza może strzelić. Tutaj Hiszpania też pewnie pierwsza strzeli, pewnie wygra. No ale czy te cztery bramki zdobędą? Może nawet więcej. Na to liczę. Nie, naprawdę nie jestem fanem Francji kompletnie na tym turnieju, nie? Jak najgorzej mi życzę. No ale dobra, dajmy booster tutaj. No i to tyle. To tyle mecze yy, półfinałowe obstawione, całkiem szybko się udało to zrobić, sprawnie omówić. Mm. No i co z finałem jeszcze? Mm. Jeśli będzie finał Francja-Anglia, to od razu mówię, że strzela, zostają zero zero, będą karne i nawet nie będzie filmu yy, z obstawianiem tego. Hiszpania-Holandia będzie ciekawym zestawieniem, chciałbym to zobaczyć. No i dobra, wtedy może coś tam dodam o tym. Jakieś inne zestawienie, na przykład, nie wiem, Francja, Holandia, yy, Hiszpania, Anglia, jeszcze z tych możliwych. No nie wiem, dla mnie tutaj chyba w każdym wypadku yy, teraz największym faworytem do zwycięstwa jest Hiszpania. I jeśli jakimś cudem ta Francja wymęczy to mistrzostwo, nie będę pocieszony. Nie będę. Jeszcze jakby to zrobili nadal bez strzelenia żadnej bramki, nie, to byłoby niesamowite. Ale dobra. Co ma być, to będzie. Będziemy się zastanawiać nad finałem, jak już będzie wiadomo, kto tam zagra. A to są moje typy na półfinał. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.